To już nie pierwszy raz, gdy premier w siedzibie warszawskiej giełdy chwali się dobrą kondycją polskiej gospodarki. Gdy znaczna część Europy boryka się z recesją, Polska wciąż na zielonym polu, na tej mapie jako jedyna idzie do przodu.
Skala tego wzrostu 1,7 jest większa niż jeszcze kilka tygodni temu ktokolwiek się spodziewał.
Jednym z głównych motorów wzrostu jest konsumpcja. Mimo ciągłego bombardowania informacjami o kryzysie, Polacy wciąż chętnie wydają pieniądze.
Widzimy duży ruch, tylko rosnący i mamy nadzieję, że wszyscy przeżyjemy te święta nie gorzej niż w poprzednich latach.
Dobry wynik PKB to także efekt niesłabnącego eksportu.
Gospodarki w Unii Europejskiej odbijają w górę, to równocześnie zwiększają popyt na nasze towary.
Dzięki słabemu złotemu eksporterzy mają lepszą pozycję konkurencyjną, a import jest mniejszy, dzięki czemu rodzimi producenci mają więcej zamówień.
Przedsiębiorcy mówią, że to głównie ich spokój nie wpędził nas w kryzys. Decyzji rządu jednak nie krytykują.
Działania rządu uspokajające, tonujące wpłynęły na nastroje społeczne, które są elementem może nie ekonomicznym, ale niezmiernie istotnym dla zachowań na rynku.
Ale mimo dobrych wyników stan naszej gospodarki daleki jest od ideału.
Mamy problemy z bezrobociem, mamy pewien problem z inflacją, są problemy w budżecie.
Według niektórych ekonomistów przysłowiową bombą z opóźnionym zapłonem może okazać się ogromny deficyt przyszłorocznego budżetu. Szef resortu finansów stara się rozwiewać te obawy.
Deficyt budżetu państwa jako udział dochodu narodowego, bo to jest ta słuszna miara tego deficytu, będzie niższy niż w latach 2002, 2003 i 2004. Więc nie jest to w żaden sposób deficyt rekordowy.
Część ekspertów przestrzega jednak, jeśli przyjdzie druga fala kryzysu, wtedy z gospodarką może być różnie.
Drugie fale kryzysu jednak historycznie bardzo rzadko się zdarzały.
Jeżeli pierwszy, drugi i trzeci kwartał jest dodatni, to także i wszystko wskazuje na to, że czwarty kwartał też będzie dodatni, a to oznacza rok.
Jeśli nie nastąpi druga fala, to można powiedzieć, że Polskę ominęło to, co dotknęło wszystkie pozostałe kraje Unii Europejskiej.
Rzeczywiście wszystko wskazuje na to, że gwałtowny zjazd w dół polskiej gospodarce już nie grozi. Robert Wiśniewski, Telewizja Biznes.